A tu musieliśmy we dwóch przyjść, bo... Zobaczcie. Jaka jeszcze ozdoba.
A gdzie w ogóle wspólne kible mieli? Tyle kibli?
No chyba tak.
Pierwszy raz takie coś widzę.
No ale po jakie zdjęcia?
No widzę właśnie.
Nie mogę nawet <laughs> chyba ich nagrywać. Teraz ja się skapłem, że tam widać więcej.
Pierwszy raz takie kible widzę.
No. Ale tu zobacz, jak ona wygląda, ta kamienica.
Ale to jest najlepsze, to jest klasyk.
Co?
Ta butelka po winie Max.
No. A tu jest już pusto. Sama rudera. Niestety. No tak jak mówisz, to jest klasyk. To, to wino.
Jeszcze pamiętam te wino.
Co?
Jeszcze pamiętam te wina.
Ja też pamiętam. Taki, taki młody już nie jestem. A tu chyba nie byłem.
Tutaj na pewno śpią bezdomni, nie? Bo daje, kurwa, nie chudo.
No tak, zapewne tak. No tam, tam wyżej z tego co wiem.
Miśka Miki.
No jest, ładna jest kamiki. Z tego co wiem, to tam wyżej no, yy, urzęduje młodzież. Może, może o kurwa. Tu aż pleśń, zobacz.
No, a śmierdzi tu nie chudo.
No. Więc tutaj taki mały szybki urbex. Bo nie chcemy się napatoczyć czegoś. Gdzie byliśmy, to nie byliśmy jeszcze. Tu masz, tu masz piwnicę, nie?
No. Gdzie idziesz do piwnicy? Poszłaś?
Nie wiem, tam jest błoto, jak ja tam byłem ostatnio, to...
Nie, to tam nie będziemy wchodzili, jak tam błoto jest.
No, jest też ładne, ale już widać, że to się rozbiera. Już się sypie. No tutaj coś musi być, kurwa, kurde.
Śmierdzi bezdomnymi nie chudo.
Nie wiem, mam, mam maseczkę, to wiesz. Pod pasem. No jeszcze będziemy dzisiaj stąd uderzać w parę miejsc. Tu jakby ktoś śmieci, patrz, by szykował.
No.
Widziałeś to?
No.
Więc...
Też jak tu byłeś, takie śmietnisko było?
A, było takie śmietnisko. Mam na chacie film. Ale wiesz czego nie było? Chodź pokażę. Tej dziury tutaj. Tej tutaj dziury nie było.
No to podłogę ktoś rozebrał, nie?
No, ktoś podłogę rozbiera. No, pomieszczenia wyglądają tak.
Tam jakieś dokumenty jeszcze leżą, ale tam nie wchodzę nawet. Byś musiał po legarach chodzić, ale...
Nie no to pierdolę, to wchodzić.
No talerze. Jednym, jednym zdaniem tragedia, drodzy widzowie. No tutaj jest... No tutaj naprawdę rozbierają tą kamienicę jak...
Tylko z czego to ją rozbierać, jak tu złomu w ogóle nie ma.
No miedzi już nie.
W ogóle tu nie ma złomu już.
No nie. Ale dewastują ją, wiesz? O to chodzi.
Tu kable ch- chyba zopalali. Ale podłogi to masakra tu stan.
No, uwierzę, że tak.
No tutaj to
Właśnie z tym lokatorem, z którym gadałem, to on mówił, że tu jest niebezpiecznie, bo wszystko jest...
drewniane podłogi wszędzie, nie?
No. Ale patrz, ładne. Akurat. Nie wiem, czy na tym piętrze? Tak, na tym piętrze. Ja tam podejdziemy.
Nie no to tam to było te pomieszczenie, co ta zgnita podłoga była chyba.
Nie.
Dziewiątka. Tą kozę to sobie na pewno bezdomni tu zamontowali.
Co?
I chyba są tu.
Nie, nie wiem. O kuźwa, tego nie było.
Tutaj na pewno śpią, nie? Tu na pewno ktoś śpi. Ale to jest czad.
No, aż się przyzdygałem tego.
Myślałem, że to trup?
Stary, no wchodzisz i co widzisz? Kapcie jakieś, zobacz.
Tu ktoś mieszka normalnie.
No z tego co wiem, to tu młodzież, młodzież przebywa.
Nie, nie wygląda mi, żeby tu młodzież.
Muszę to telefonem robić. A to widziałeś? Patrz. Po niemiecku. Po niemiecku napisy. Kalendarz dwa tysiące dwudziesty rok. Tu jak ja byłem, to jeszcze były telefony.
No. Ale jakie telefony normalne?
No, smartfony.
Smart.
Leżały na parapecie. A to patrz. Tomek. Ta karawka, zobacz. Dobra, nie. Patrz, latarka. Buty robocze.
Może jeszcze tu normalnie ktoś śpi.
No, łóżko pościelone. Wiesz co, ja proponuję stąd to szybko obrać.
No ja też, bo zaraz ktoś przyjdzie. Będzie nie za ciekawie chyba.
Nie wiem, koza zimna jest.
No ale tą kozę to sobie ktoś sam, sam tu ustawił, nie?
No. To niby mangat pieprzowy.
Masz wyjęty?
No nie, mam w plecaku akurat, tylko parówkami. Ale to jest jakby na teren prywatny wchodzimy. Dobra, chociaż się ostatnie pomieszczenia spadamy.
Czekaj.
No to patrz. O kurwa! Przepraszam, drodzy widzowie.
Masakra.
Ktoś tutaj narobił niezłe rzeczy. Wychodzimy stąd. Jeszcze strych został. I spadamy.
A to o tym pokoju gadałeś?
No o tym pokoju gadałem.
Nie, no to tu na bank, to śpi, nie? Ale strych to już dramat.
Zapewne, czekaj. Nikogo nie widzę w tym.
Ja tu po strych to cały mokry normalnie.
No. Jedynie co, to ten fotel został. <laughs> Nie wiem, do piwnicy schodzimy, czy...
Nie wiem, jak tam mówisz, że błoto jest to.
Możemy tylko zerknąć na szybko, wiesz? Ale patrz, poduszki, kurde.
No to normalnie śpi ktoś normalnie. Tylko wyszedł na pewno dzisiaj.
I to trzeba stąd jak najszybciej uciekać. Bo ja się nie chcę z jakimś... E, przepraszam, drodzy widzowie, ale z, me, z jakimś człowiekiem nie chcę mieć żadnej konfrontacji, bo moje zdrowie jest dla mnie najważniejsze. Więc i tak, i tak uciekamy stąd. Ja jeszcze muszę sobie wstęp dobrać fajnie i...
To najlepszy pokój był, nie?
No... Ja sobie parę zdjęć zrobiłem, bo jak ja, tak, jak ja, jak ja tam byłem wcześniej, wysłałem zdjęcia z tego miejsca przecież.
No, no to te butelki po Maxie widziałem, nie?
No, to tego, tego nie było, tego manekina, ale się wydygałem w początku, wiesz, że tam ktoś siedzi.
Mógłby nawet zamarznąć, nie?
No. A że my zwiedzamy takie miejsca, byśmy musieli wezwać pewne służby. Idziemy teraz do piwnicy? Nie. Nie idziemy, patrz, zobaczcie.
Bo...
Drodzy widzowie, ile wody jest.
A to nie. No nie, to...
To my wychodzimy stąd.